Sponsorem tego odcinka jest firma Bosch Professional, firma, która dostarczyła nam elektronarzędzia widoczne między innymi w tym odcinku. Witajcie drodzy Balowicze po mojej dłuższej nieobecności na YouTube. Zanim przejdziemy do, materia- do materiału nagranego w domu pani Ani, słowem wstępu powiem, co się dzieje w balej detale kropka p l. Wiele osób pyta mnie, czy jeszcze działamy, skoro nie ma filmów na YouTube. W zeszłym roku mieliśmy bardzo dużo pracy na głowie przy uszczelnieniach domów z bali. Stąd zabrakło czasu na filmy dla Was. W tym roku zdecydowanie postaramy się to nadrobić. Wiem, że z wielu z Was czeka na relację z budowy siedziby Balei Detale. Otóż w połowie tego roku finalnie powinniśmy ruszyć z budową. Jak pewnie wielu z Was wie, o czym informowałem na webinarach, działka jest zagrodowa, w związku z tym trzeba spełnić sporo warunków, aby finalnie otrzymać warunki zabudowy, a co za tym idzie ostatecznie pozwolenie na budowę. Zapewne jak już oglądacie ten film, warunki zabudowy już powinienem mieć, więc realnym jest, że do wakacji pozwolenie już będzie, wtedy niezwłocznie będziemy ruszać. Zgodnie z tym, co zapowiadałem, szczegółowo będziemy pokazywać, jak budujemy taki dom krok po kroku. Będziemy mieć kamery GoPro na głowie, tak żebyście mogli widzieć możliwie najwięcej. Przedsięwzięcie jest bardzo wymagające dla nas z wielu względów. Po pierwsze, mm, trzeba dalej prowadzić nasze działania firmowe od konsultacji po sprzedaż na sklepie i uszczelnienia oraz renowację mm, elewacji. E, tylko ten punkt w zeszłym roku mm, bardzo pochłonął nas czasowo. E, po drugie, wszystko chcemy nagrywać, a więc trzeba to odpowiednio przygotować i zmontować dla Was. Po trzecie, pracujemy nad tym, aby w tym projekcie nie zabrakło godnych do polecenia firm, firm, które będą nas wspierać merytorycznie, jak i materialnie w postaci dostarczonych materiałów. Po czwarte, wszystko musimy dokładnie przemyśleć, przewidzieć, kupić, przywieźć i zrobić. No i najważniejsze, wszystko będziemy robić sami. Także skala przedsięwzięcia, przedsięwzięcia, zwłaszcza pod względem czasowym, wydaje się bardzo niemożliwa do zrealizowania, no ale będziemy wszystko robić, żeby to wyszło jak najsprawniej. Sam nie mogę się już doczekać realizacji, bo jest to wyzwanie, którym żyję. Jest to całkowicie inna jakość treści, które będą się tu pokazywać. Jestem przekonany, że ta przerwa na YouTube była tego warta. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, film, filmy zaczną pojawiać się mniej więcej z dwumiesięcznym opóźnieniem względem tego, co realnie będzie się działo na, na budowie. Taki jest plan. Musimy mieć czas na wszystko, na budowę, działania firmowe, montaż filmów i odpowiednią ich obróbkę, spotkania online, webinary. Na jakiś czas zawiesiłem z uwagi na brak czasu i budowę siedziby właśnie. Wierzę, że ilość tej praktycznej wiedzy, która będzie się pojawiać, będzie dostateczną rekompensatą dla Was za te właśnie spotkania online.
Na co dzień udzielam na bieżąco konsultacji, pomagam Wam planować remonty czy budowę domów z bali. To się dzieje. Stąd, jeśli mogę Wam w czymś pomóc, piszcie śmiało, na pewno powiem, jak rozwiążemy dany temat, który Was męczy. Na początku lutego byliśmy także na targach Budma. Myślałem, że coś dla Was nagram z tego wydarzenia, ale powiem szczerze, poprzednia moja wizyta na Budmie była bardziej owocna. Obecnie wystawców było mniej, pierwszego dnia było bardzo mało ludzi. Ci wystawcy, którzy nas interesują, także byli, więc według mnie nie było sensu ponownie poruszać na kanale tych samych tematów. Przechodząc do sedna dzisiejszego odcinka, mam dla Was opowieść o tym, jak została przeprowadzona renowacja elewacji i okien u jednego z naszych klientów. Opowiem, jakie problemy do rozwiązania miał omawiany dom z bali i jakie działania podjęliśmy. Będzie dużo wartych uwagi informacji, dlatego zapraszam serdecznie do oglądania. Sponsorem tego odcinka jest firma Bosch Professional, firma, która dostarczyła nam elektronarzędzia widoczne między innymi w tym odcinku. Pani Ania, właścicielka tego urokliwego domu z Bali pod Warszawą, skontaktowała się z nami, aby uporać się ze szczelnością domu oraz samą elewacją, która wymagała odświeżenia. Wymiary domu to około osiemnaście i pół metra na dziesięć metrów. Oczywiście bryła tego domu nie jest bardzo prosta. Wiele się na niej dzieje. Mamy tutaj lokarny w dachu, cztery ściany szczytowe, w tym dodatkowe małe fragmenty ścian szczytowych pomiędzy garażem a domem. Garaż został przerobiony na część użytkową. Dodatkowo charakterystyczny wykusz od strony tarasu czy a la weranda od wejścia. Te wszystkie elementy sprawiają, że każda mm, strona domu jest unikalna, a, a cały dom bardzo charakterystyczny i według mnie urokliwy. Dom pani Ani wykonany został z modrzewia i nie był niczym impregnowany. Starzał się w swoim własnym naturalnym tempie. Dom w momencie realizacji stał już około dwanaście lat. Bale zastosowane tutaj mają grubość dwadzieścia sześć centymetrów i łączone były na płasko ze sobą, bez żadnych piór. Jedynym uszczelnieniem na połączeniach, jakie wykonawca zastosował, był to sznurek jutowy. To oczywiście nie zdało swojej roli, stąd potrzebna była nasza interwencja. Bale zastosowano tutaj także na ścianach szczytowych, aż do kalenicy. W związku z tym wszystkie ściany szczytowe także należało uszczelnić, włącznie z lukarnami, gdzie zastosowano elementy o ośmiocentymetrowej grubości. Oczekiwania pani Ani mm, wiązały się z tym, że oczywiście dom miał być szczelny, ale też mieliśmy się zająć elewacją pod kątem estetycznym. Klientka chciała zachować naturalny charakter starzenia się domu, ale jednak e, także go odświeżyć i zabezpieczyć przed dalszą korozją. Faza pierwsza, szlifowanie. W pierwszej fazie usunęliśmy mechanicznie większość żywicy z elewacji. Mm, intencją pani Ani nie było jej całkowite usunięcie, zwłaszcza że bale na dzień naszych prac nadal smarkały żywicą. Ten aspekt dla klientki nie był problemem, a naturalnym zjawiskiem, który ma prawo występować, zwłaszcza dla drewna modrzewiowego o tak dużych przekrojach. Następnie przyszła kolej na usunięcie warstwy sypiącej się, a także niezbyt licznie występujących przebarwień. I tu znowu celem nie było wyszlifowanie do oryginalnego koloru drewna, a jedynie zniwelowanie warstwy skorodo-, skorodowanej, niestabilnej do zabezpieczenia domu odpowiednimi preparatami. W aspekcie uszczelnienia domu nie ma potrzeby szlifować go całego, a jedynie same frezy, wcięcia pod uszczelniacz. Czasem nie trzeba ich szlifować, a wystarczy użyć dedykowanych drapaków, które mają kształt cylindryczny i poprawiają przyczepność pod uszczelniacz precyzyjnie i niedużym nakładem pracy. Z uwagi na to, że zgodnie z ustaleniami mieliśmy także pomalować dom, szlifowaliśmy od razu całość. Szlifowania dokonaliśmy szlifierką mimośrodową Bosch Professional sieciową, jak i akumulatorową, z kilku względów. Takie szlifowanie taką szlifierką mimośrodową jest idealne do ściągnięcia tylko tej warstwy drewna, która po prostu sypie się pod ręką. Ponadto jest bezpieczniejsze pod kątem jakości szlifowania i osiągnięcia gładkiej powierzchni bez zagłębień. Wiele firm podczas budowy domu szlifuje domy głównie po to, aby oczyścić je z zabrudzeń szlifierkami kątowymi, które mają dużo większe możliwości zbierania niechcianej powłoki czy zabrudzeń, ale też ich zastosowanie jest obarczone większym ryzykiem z uwagi na moc, z jaką ściągają one warstwę drewna. Występuje duże ryzyko powstania niechcianych zagłębień. Wystarczy chwila nieuwagi i w łatwy sposób na elewacji powstają góry i doliny. Światło słońca, świecąc pod danym kątem w ciągu dnia, takie niedoskonałości szlifowania uwidoczni. Do miejsc trudniej dostępnych, na przykład na wysokości, idealnie spisywała nam się szlifierka mimośrodowa, akumulatorowa Bosch Professional G E X osiemnaście V sto dwadzieścia pięć. Jest ona bardzo kompaktowych rozmiarów, co sprawia, że jest bardzo mobilna. Wiele miejsc, takich jak lukarny i inne bardziej uciążliwe zakamarki na elewacji, wyszlifowaliśmy właśnie nią. Faza jeden A. Renowacja okien. Jeszcze przed naszym przyjazdem została rozpoczęta renowacja okien drewnianych przez firmę zewnętrzną. Okna były już w kiepskim stanie, patrząc na powłokę lakierniczą, zaś okno tarasowe uległo mechanicznemu zniszczeniu podczas włamania, jakie miało tu miejsce. Wymontowano same skrzydła i na drewnianych kozłach wyszlifowano je, usuwając w ten sposób starą warstwę mm, zabezpieczającą drewniane elementy okien. W podobny sposób oczyszczono ramy. Do renowacji okien szczególnie polecam środki sprawdzone przez nas i dostępne na naszym sklepie. Do tego celu najlepiej do, zastosować Delta Impregniergrund jeden zero sześć jako podkład i dwie warstwy Delta Flächenlasur pięć zero dwa.
Jest to bardzo trwała i ekologiczna warstwa zabezpieczająca, polecana do nowego i renowacyjnego malowania okien i drzwi zewnętrznych. Dostępna w różnych kolorach, także na naszym sklepie, gdzie w opisie zamieściłem link do tych produktów. Staranne ściągnięcie starej powłoki lakierniczej oraz zastosowanie odpowiednich środków zabezpieczających zagwarantuje funkcjonowanie stolarki okiennej i drzwiowej przez wiele kolejnych lat. Faza druga. Uszczelnienie. Przed jego wykonaniem dom dokładnie oczyściliśmy sprężonym powietrzem i jednocześnie szczotką. Samo sprężone powietrze nigdy idealnie nie ściągnie wszystkich zabrudzeń z elewacji, zwłaszcza kiedy pomiędzy szlifowaniem a oczyszczaniem wilgotność powietrza była wysoka, na przykład po nocy czy po deszczu. Oczywiście warto czyścić elewację na bieżąco po szlifowaniu, niemniej jednak szczotka dodatkowo daje gwarancję dobrego przygotowania powierzchni. Podobnie sprawa się ma, kiedy nie szlifujemy domu, a elewacja jest zakurzona. Tu taki proces oczyszczania zazwyczaj jest skuteczny. Kolor mm, uszczelniacza wybrany jest tutaj przez właścicielkę tego przedstawionego domu. Po pomalowaniu efekt będzie bardzo interesujący, ale o tym na końcu filmu. Uszczelniacz Woodchink jest malowalny, nie przyjmuje pigmentu tak samo jak drewno, niemniej jednak poddaje się kolorystycznie stosowanym środkom. Co ważne, uszczelnienie dokonaliśmy na wszystkich połączeniach balowych, zarówno poziomych, e, pionowych wokół okien, wzdłuż podbitki, wystających elementów konstrukcyjnych dachu i stropu, to jest murłat, płatwi, belek stropowych i tym podobne. Wszędzie tam, gdzie mogą wystąpić nieszczelności i zastosowanie uszczelnienia ma uzasadnienie. Pewnym wyzwaniem było uszczelnienie ściany szczytowej, a właściwie jej małych skrawków, które są na połączeniu domu z częścią garażową. Uszczelnienie tego miejsca zajęło trochę czasu, a pozycja, w jakiej musieliśmy je wykonać, była bardzo wymagająca. Nie ma miejsca na elewacji, gdzie konstrukcja byłaby dla nas przeszkodą. Celem dla nas było osiągnięcie maksymalnej szczelności budynku, tak aby pani Ania finalnie odczuła znaczące oszczędności na ogrzewaniu. Faza dwa A. Termowizja. Po wykonaniu uszczelnienia dodatkowo dom sprawdziliśmy kamerą termowizyjną Bosch G T C sześćset C Professional. Temperatura była dość niska, więc jakiś sens wykonania takiego badania był, bo zobaczyliśmy, zobaczylibyśmy ewentualne spadki temperatury. Jeśli jeszcze coś trzeba było poprawić, to był to właśnie ten moment. Wykonując uszczelnienie dokładnie, takich miejsc można szukać na próżno. Nie ma fizycznie możliwości, aby po dokładnym uszczelnieniu występowały przewiewy na elewacji. Niestety kamerę termowizyjną otrzymaliśmy później, aniżeli zaczęliśmy realizować renowację tej elewacji, więc nie mieliśmy możliwości porównać, na ile ściany były nieszczelne przed pracami. Na pewno taka okazja jeszcze nam się nadarzy i pokażemy Wam, jaki daje efekt uszczelnienie woodchinkiem.
Zamiast porównania na kamerze termowizyjnej możemy jedynie przekazać informację od inwestorki, że poprawa jest znacząca. Zapotrzebowanie domu na energię spadło o około czterdzieści do pięćdziesięciu procent, co daje bardzo dobry wynik. Przy dzisiejszych kosztach ogrzewania taka inwestycja zwraca się bardzo szybko. W zależności od domu będą to około trzy cztery sezony grzewcze. Sposób łączenia bali w domu pani Ani, dla przypomnienia są to bale cięte na płasko, uszczelniane sznurkiem na połączeniach, nie dawały gwarancji dobrej izolacji, mimo że bale zastosowano tutaj bardzo szerokie, o dwadzieścia sześć centymetrów grubości. Co możemy zauważyć na kamerze termowizyjnej, to problemy wokół niektórych okien, zwłaszcza tarasowego, które zostało uszkodzone podczas włamania. Obecnie jest naprawione na tyle, na ile dało się to zrobić. Wstawiono nowy pakiet szybowy, wymieniono zawiasy, a przede wszystkim wstawiono bolce antywyważeniowe i zastosowano dobrej jakości uszczelki. Faza trzecia. Malowanie. Po około dwóch tygodniach od uszczelnienia, kiedy masa dobrze wyschła, przystąpiliśmy do malowania domu. Najpierw dobrze zabezpieczyliśmy wszelkie elementy przed zamalowaniem. Okna oblepiliśmy samoprzylepną niebieską folią w rolce, która bardzo ułatwia i przyspiesza nam pracę. Idealnie przylega do szyby. Ramę okna zabezpieczyliśmy systemową i niedrogą taśmą z firmy Delfin, dostępna u nas także na sklepie. Linki do wspomnianych materiałów umieściłem dla Was w opisie. Taśmą zabezpieczamy ramę okna przed zachlapaniem, jednocześnie łącząc ją z folią. Przy takim rozwiązaniu nie ma możliwości wystąpienia kłopotliwych zacieków na oknach. W sytuacji, kiedy okna są drewniane i pomalowane dość delikatnymi farbami, szorowanie zacieków całkowicie nie wchodzi w grę. Stąd tym bardziej istotne jest, jakich materiałów do zabezpieczenia stolarki użyjemy. Powiem więcej, taśma i folia nie namaka od wilgoci czy deszczu, ale też łatwo daje się ściągnąć po malowaniu. Nie ma ryzyka odpadania powłoki lakierniczej z okna. Sprawdzaliśmy wiele rozwiązań, od taśm papierowych po mocniejsze w połączeniu z typowymi foliami malarskimi, ale każde z testowanych rozwiązań nie dawało pełnej gwarancji niepodciekania farby lub też powodowało, że zabezpieczenie okien było procesem dość czasochłonnym i kosztownym. W tym przypadku niebieska folia w przełożeniu na szybkość pracy i koszt za metr kwadratowy oraz taśma zastosowana tylko wokół ramy daje bardzo dobrą zależność poniesionych kosztów do efektu i czasu pracy. Co do samego malowania, elewację malowaliśmy agregatem tłokowym, który w bardzo szybki i precyzyjny sposób pozwala nanieść preparat na elewację. Duża siła tłoczenia pozwala nam dotrzeć w każde pęknięcie w balu przy jednoczesnym rozprowadzeniu farby pędzlem. Środek, jaki rekomenduję do takich zabiegów, to Delta Impregniergrund jeden zero sześć, jedna warstwa i dwie warstwy z kolorem Delta, Delta Hydroazur pięć dziesięć, wybarwiane w wielu kolorach ze wzornika. Wszystkie środki znajdziecie u nas na sklepie na baleidetale kropka p l łamane na sklep. Kolor wybrany przez panią Anię jest dość wyrazisty i jasny, ale z racji tego, że malowaliśmy bale, który kolor nie był naturalnie świeży, nie był oryginalnym kolorem modrzewia, W połączeniu z tym, co zrobili, zrobiły warunki atmosferyczne i nasze szlifowanie, w ostatecznym efekcie rezultat uważam, że wyszedł imponujący. Na kamerze elewacja podczas malowania wydaje się bardzo żółta. Jednak w rzeczywistości, a zwłaszcza po wyschnięciu, bale mienią się ciepłym, słonecznym kolorem, coraz zmieniając swe oblicze. Tam, gdzie bale były szare i wyschnięte, obecnie efekt naprawdę robi wrażenie. Każda strona domu ma swój unikalny charakter. Według mnie wielkie brawa dla pani Ani za odwagę w doborze koloru. Pomimo początkowych obaw, ostateczny efekt w moim odczuciu jest godny pozazdroszczenia. Faza czwarta. Zakończenie. Po malowaniu ściągnęliśmy w łatwy sposób taśmy i folię z okien. Po wyschnięciu farby przyszedł czas na końcowe uszczelnienie połączeń okien z domem. Zazwyczaj wystarcza sam nasz uszczelniacz. W tym przypadku jeszcze na etapie montażu stolarki zastosowano taśmę rozprężną. Dla dodatkowego zabezpieczenia i z racji tego, że pani Ania już kupiła taśmę do tak zwanego ciepłego montażu do zastosowania zewnętrznego, użyliśmy ją nad oknami. Ta przestrzeń między oknem a balem jest znacząca, zwłaszcza tuż po wybudowaniu domu. Jest to uwarunkowane osiadaniem konstrukcji. Po bokach okien i od spodu zastosowaliśmy nasz uszczelniacz Woodching, który działa prawie tak samo, nie przepuszcza wiatru ani wody. Nadmiar wilgoci w tej części domu spokojnie zostanie odprowadzony przez drewno. Przy takim układzie warstw w domu z bali nie ma ryzyka kumulowania się wilgoci. Następnie założyliśmy opaski drewniane wokół okien. Początkowo rozważana była ich wymiana, niemniej jednak były one w na tyle dobrym stanie, że wystarczyło je wyszlifować i solidnie pomalować. Odpowiednie przymocowanie opasek także ma znaczenie. Ja jestem zwolennikiem wkrętów z główkami na torx. E, łatwo je przykręcić i dobrze trzymają deskę. Ta nie odkształca się z, z czasem, a całość wygląda znacząco bardziej estetycznie. W przypadku zastosowania gwoździ czy czarnych wkrętów tu często pojawiają się problemy. Czarne wkręty potrafią się zrywać, abstrahując od tego, że rzucają się bardziej w, w oczy. Gwoździe za małe nie utrzymają deski, za duże spowodują, że w razie potrzeby będzie ciężko ściągnąć opaski. Nieocynkowane będą zostawiały ciemne smugi na deskach. Najlepiej jest dobrze dobrać wkręty do e, mocowanej wielkości drewna, najlepiej z główką na tors. Mnie osobiście takie rozwiązanie nigdy nie zawiodło. A Ty co sądzisz o ostatecznym wyglądzie domu pani Ani? Z chęcią pomożemy dobrze dobrać materiały i zaplanować odpowiednie zabezpieczenie domu z bali na lata. Doradzamy, jak tanio i skutecznie pozbyć się insektów, a także jak skutecznie uszczelnić dom z bali. Jeśli jest taka konieczność oczywiście.
Dziękuję za dziś i do usłyszenia niebawem. Pozdrawiam, cześć. Podoba Ci się to wideo? Daj łapkę w górę. A jeśli chcesz więcej nagrań pomocnych przy budowie domu z bali, pomóż mi proszę i zasubskrybuj ten kanał, a ja w ten sposób będę wiedział, że warto działać dalej. Dzięki!